Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj już jeden filmik był z opóźnioną premierą, ale postanowiłam nagrać jeszcze jeden, dlaczego nie? Jak widzicie, mam zdrapeczki mix. Kosz zdrapek to jest 35 zł i tutaj mamy tak, białego kotka za 2 zł, krzyżówkę za 3, kasę za 5, plaster miodu za 5 i dwie zdrapki za 10 zł. To jest wielka kasa i 500 tysięcy w banku. Premiera nie poszła zbyt dobrze, tylko jedna zdrapka dała zwrot. No to może tym razem będzie lepiej. Szukam w kotku 37 i 33, a mam 22, 38, jest 37 i jest 33, 12, ponownie 33 i ponownie 37 i jeszcze raz 37. Mam 2 złote i 2 to jest 4 i 2 to jest 6 i 2 to jest 8 i kolejne 2, 10 zł. No to ładny początek. Sprawdźmy. Tak jest, jest taka wygrana 10 zł. No to kotek się spisał. Dobrze, i teraz sobie wezmę krzyżówkę. Krzyżówkę za 3 zł. Słuchajcie, miałam sen, że kupowałam zdrapki za 2 zł i była krzyżówka za 2 zł. O, taka nowość. A co? Dlaczego nie, prawda? Niestety nie było wygranej w sensie, że ja tylko kupowałam te zdrapki i no i sen się skończył. <laughs> Nie było drapania, czyli <laughs> tajemniczo dosyć. No ale ciekawostką były, w śnie ta zdrapka też była nowością za 2 złote, ta krzyżówka, także tak się jej przyglądałam nawet z zaciekawieniem. No dobra, drapiemy. A, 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 O, A, A, A.
A czy Y jest? Jest Y tutaj. Tu mam K oraz W. K jest.
Zapłatanie blondynowe to trochę przystosowujące szczawiu do starego szybu metalowego. Takie nielegalne pozbywanie się odpadów to wielowieczna praktyka w krajach światowej klasy.
F i P.
W tym przypadku był to etanol oraz metanol zmieszane z aromatycznym związkiem zwanym SO i benzenem, który został wykryty po trzęsieniu ziemi i przedostał się do szczytu Czerkasowca.
F oraz P.
Jego odpady mają własności mumifikujące, a także wywołują silne halucynacje.
Literka C.
Mamy do tego ubogą społeczność, która jest gotowa studiować niemal ze wszystkim.
Niestety będzie pusta. <laughs> Albo będzie jakaś duża wygrana.
Słupki państwowych szpital dostępne to serce.
Na co oczywiście nie liczę. Ale może się zdziwię, prawda?
Państwa dostarcza im pieniądze wyjściowe.
Dlaczego nie?
To już 45 miesięcy 2 roku.
G oraz S.
I Top
Slajd. Jaka tu jest? A, tu jest tysiak. A później już jest 10.
Dzisiaj niewiele brakuje to, żeby ludzie szli w Rypał do niego uciekł.
Nie, 10 i 40 tysięcy.
Do boju
D i R.
Kim
D,
Czy pani prowadzi odmienę oficjalnego Miała na metodę konie znajduje teraz
R. I tu jest D.
Ale podręcznik przekazał Przepraszam, pani
H. E oraz U.
Hejka, Była
E,
Bawimy
E, E,
Są trzeci Nie.
E, U, E, C było,
Piłka?
U, A było, P było,
Miło Wiem, że trudność się z nami rozmawiać.
U,
To bolesne wspomnienie.
M i B.
Właśnie dlatego przystałem do tego tematu.
M,
Myślałem, że tego,
M, R było,
nie mogłabym się z nim Pewnie pomyśli, że to rozerwę.
B, M.
Nawet pięknych znaków dla mnie.
Tu jest E było.
Że cały się boję. To stało się na moim
No i ostatnia literka L.
Że Bóg przesłał mnie do
Limfa I nie było.
Jeśli Bóg chce mnie ostrzec, podaje mi tylko Wiem, dlaczego przesłał
Tutaj Z nie było. D było.
I każę się poprosić. Ale wiesz, jak jest. Wypełnienie miejsca na froncie.
No dobra, niestety nie ma tego tysiaka. Zdrapeczka jest pusta.
Grozi ci niebezpieczeństwo. Nic mi nie grozi i muszę już kończyć. Ten wzór to odwrócony sierp. Michael, wybacz mi, naprawdę muszę kończyć. Zaczekaj. Cześć.
Dobra, i teraz kasa, kasa. Kasa, kasa. Nic tutaj nie wygrałam w tej zdrapce, wiecie? 27, 27, 30 oraz 16.
Poszukaj
Szukam. Mam 28 obok, 31 obok, 17 obok, 26 obok, 22 nie obok. 3, 7, 21, 27.
Światło
O!
Mam nadzieję, że Przepraszam,
Jest trafienie. Jak miło.
opowiesz mi o tym pojedynku.
3. O, drugie.
Numer 16 korytarzy i później.
Patrzcie.
Około siódmej.
13,
Tylko
32, 9 oraz 14.
nie 3 1,
Dobra. Tu jest 10 złotych. Po piątaku. Bardzo fajnie. Jeszcze druga strona. Okienka są puste, ale 10 złotych wydrapałam. No i super. Czy już 20 wydrapałam? Plaster miodu. Szukam
Obawiam się, że trzeba pośpieszyć
trzech takich samych symboli.
Ale mogę zobaczyć się tego
Skrzynka, drzewo, skrzynka,
Jutro następnego wystarczy ci 10 minut. To mój Także
ul, koniczyna, koniczyna,
się
safe,
zwykle mówimy na
korona tęcza, gwiazda, drzewo, diament, O, OZ.
Chciałbyś tylko na
Drugi ul, ale trzeciego nie ma. Korona, podkowa, diament, plaster miodu i drugi plaster, moneta, kwiaty, kwiaty, tęcza, skrzynka, plik i drugi plik. Tu jest truskawka, czyli zdrapka jest pusta.
Ja się ze mną do Państwowej benzynostacji. Piwo w butelce i kula z magazynu. Resztę robię. Wychowałem się w podobnym miasteczku.
Wielka kasa.
Mieszkańcami wszystko wiedziałem od Wystarczy włączyć światło, mieć spokojnie i wszystko.
Wygrywające liczby to 38, 34, 49, 45 oraz 16.
Dziękuję.
A mam 32, 26, 27, 2.
Chciała pani pogadać?
Jest 38.
Mogę tylko wypowiedzieć 35 minut.
Hurra! No,
Wolę pogadać z tobą.
to już jest udany draping.
Nie. Przyjedź.
Tak czułam, że to tak będzie, dlatego go sobie robię. 18, 13, 15, 17, 48, 6. O, pięknie. Dwie dyszki. 25, 44,
Już się wypij.
22, 37, 14 i 46. <clears throat> Czyli mamy tutaj dwie dychy, super.
Samodzielnie
To już mam trzy dychy. <laughs> Taki prosty rachunek dzisiaj. Nieskomplikowany. <laughs>
Już tylko
6, 2, 14, 13,
Jeśli to nigdy przecież tego nie zrobię.
15,
Chłopak
26, 4,
chciałby pogadać to mogą się
1, 11,
Dlaczego?
18,
Tylko zrezygnuję z tego
27, 12, 32, 7, 29, 22,
50 minut.
Chyba już wolno.
30,
Czasami gdy piorun uderzy w
9, 21, 37,
Najlepsze wygląda
31, o, coś tu ostro się ucieka,
To może położyć
17,
Wygląda.
25, 3
Powtórz.
i 35.
Powiem
Ta zdrapeczka jest pusta.
Wykonał
J i L. <clears throat> No tak, czyli mam tak, 500 tysięcy w banku puste, plaster miodu pusty oraz <clears throat> krzyżówka za 3 pusta.
Jak Przypadkiem nie mogą zagrać
Ale wygrały dzisiaj. Wielka kasa, dwie dychy, kasa, kasa, dycha.
Nie możemy zainteresować. Odwołamy. Zaczną być podejrzani. Będzie gorzej, gdy dzieci zależą się
I kotek też dycha. No to jest ładna wygrana w kotku. Czyli ja wygrałam, słuchajcie, 40 złotych. A zdrapki mnie kosztowały 10, 20, 35. No i super, 5 złotych jestem na plusie. To nie jest duży plus, ale jednak cieszy. Fajnie, że zrobiłam ten drugi draping, bo tak coś czułam, że chyba wygram. No i się nie myliłam. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, kochani. Piszcie komentarze, jak będziecie mogli. Subskrybujcie. Łapeczki oczywiście mile widziane. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam dobrego tygodnia. Od jutra wypoczywajcie. Dobrej nocki. Trzymajcie się. Pa.